Widzowie, nie wiem, czy mi się to opłaca wkładać do Fuela. Włożyłem tam Grajpus Meduzy, Tung Tunga, takiego Six Sevena, 39,3 miliona. Takiego Los Burritos, mega dobrego, co wczoraj zdobyłem na evencie. 174,2 miliona. Takiego Six Sevena też. I ta Grajpus jest gold. 1,2 miliona. Ma szans jest na Lacho, na tego Chicletaila Nolteira bardzo mała. 7% tylko. Dobra, lecimy. Włożyłem, już nie ma odwrotu. No to Paweł, to wiedz, że ja się nie oszukałem, nie? I sorry, że to włożyłem. O, może jeszcze mi się uda coś dropnąć z Lucky Blocka, proszę. Los Six Seven, Los Six Seven, Los Six Seven, tak gówno. Dobra, pa!